Najcenniejszym i najważniejszym punktem stolicy Nepalu jest plac Durbar, składający się z trzech pałaców. Zachodniego, części północno-wschodniej z Pałacem Królewskim i placu południowego Basantapur. Mimo że bardzo stary i wielokrotnie niszczony, Durbar przez wieki odgrywał kluczową rolę w Nepalu. No, zresztą te zniszczenia możemy zobaczyć i tutaj. Prace trwają niemalże cały czas. W zasadzie pałac i plac Durbar dopiero w XIX wieku skaziły wpływy europejskie. Zmian dokonał wtedy król Bahadur Rana. 2015 rok i trzęsienie ziemi, które nawiedziło wtedy Nepal, nie był łaskawy dla placu Durbar, kluczowego miejsca w stolicy Nepalu. Odbudowa trwa do dziś. Nie pierwsza, bo poprzednie trzęsienie ziemi miało tu miejsce w latach 30. To nie mgła. Całe Katmandu, ale też Dolinę Katmandu, która znajduje się w Niecce, spowija gęsty smog. Wielu Europejczyków i turystów chodzi cały czas w maseczkach antysmogowych. No, ale ja jako warszawiak daję sobie z tym jakoś rady. Nepal często przenika się z kulturą innych himalajskich obszarów i oczywiście wpływy Tybetu są bardzo zauważalne. Jednym z tych wpływów są pierożki momo. Z nadzieniem jak najbardziej mięsnym, z masalami, smaczne, z białej mąki. Czasem jest to mięso jaka, a czasem po prostu zwykły drób. Proszę Państwa, pierogi zjem w każdej postaci, czy to polskie pierogi, czy to pielmieni od naszych wschodnich sąsiadów, czy to chińskie pierożki na parze. A skoro na parze, to nie możemy zapominać o kulturze tybetańskiej, promieniującej na całe Himalaje, również na Nepal. I właśnie momo, szczególnie w wariancie na parze, Są, Boże, jednym z moich ulubionych przysmaków. To, co robi, co jest absolutnym game changerem, to te wszystkie masale, sosy z przyprawami, od których można oszaleć. Ale dzięki temu świat ma smak. Pałac Basantapur pochodzi z XVIII wieku, jest centralnym miejscem w Katmandu, w Nepalu. I jest charakterystycznym miejscem, gdzie możemy kulturę newaryjską zobaczyć. Newarowie to ludzie, którzy wierzą głównie w hinduizm i zamieszkują nie tylko Nepal, ale też ościenne Indie. Kompleks jest bardzo zabytkowy, z dużymi elementami drewnianymi, natomiast bardzo ucierpiał w trzęsieniu ziemi, podobnie jak cały Nepal w 2015 roku. Jak możemy tutaj zobaczyć, mimo że bez końca jest odbudowywany, bo tak naprawdę trzęsienia ziemi zdarzają się tutaj bardzo często, to jednak duże elementy tego pałacu po prostu zniknęły. Cała wieża, będąca częścią kompleksu, przestała istnieć. Nepal jest zamieszkiwany głównie przez reprezentantów dwóch religii: hinduizmu i buddyzmu. Co prawda obie bardzo się między sobą różnią, ale jest jedna rzecz, która je łączy. Są to religie brahmistyczne, wierzące w reinkarnację. Każdy z nas umiera, ale rodzi się w zupełnie nowym wcieleniu, którego nie pamięta. Ten cykl można przerwać i jest to droga, którą należy podążać. Stąd na przykład Budda, pochodzący z Nepalu, z rodu książęcego, to przebudzony. Przebudził się z cyklu kolejnych żyć. Nepal, podobnie jak Indie, bo Indie mają przemożny wpływ na to, co się dzieje w Nepalu, to bieda. Bieda, której nikt nie likwiduje. A ja powiem wam dlaczego. Pamiętacie matkę Teresę z Kalkuty, która walczyła z ubóstwem w Indiach? No właśnie. Chrześcijaństwo ma głęboko zakodowaną walkę z ubóstwem, pomoc najuboższym. Tutaj jednak bieda to karma. To uczciwa sytuacja, w której ponosimy karę za poprzednie wcielenia. Czy w takiej sytuacji należy osobie znajdującej się w ubóstwie pomagać? Przecież właśnie dosięgnęła ją sprawiedliwość.
W tym miejscu, w tej willi mieszka Kumari. Kumari to nastoletnia dziewczynka będąca wcieleniem Devi, czyli bogini. To, co jest charakterystyczne, to jej wybór. Może pełnić swoją rolę wyłącznie do czasu pierwszej miesiączki. Jeżeli pojawi się krew, jeżeli boginka Kumari skaleczy się, wtedy jest to symbol tego, że bóstwo opuszcza jej ciało. Kumari w zasadzie prezentuje się i wychodzi na zewnątrz jedynie raz w roku i nie jest to ten moment, w którym przebywam w Katmandu. Natomiast jest jedną z największych atrakcji tego miasta. To, co charakterystyczne dla Nepalu, to takich Kumari jest wiele w różnych miastach, ale ta najsłynniejsza, królewska Kumari, mieszka właśnie tutaj. Shiva to najpotężniejszy bóg w hinduizmie. Natomiast czarny Bhairava, który jest tutaj przedstawiony, to jego najpotężniejsza forma. Złowrogi bóg z sześcioma ramionami, z czaszkami obwieszonymi wokół głowy, symbolizuje wielką potęgę. Czarny Bhairava to także bożek, przed którym absolutnie nie można kłamać. Jeżeli tak zrobimy, natychmiast razi nas piorun i zginiemy.